Państwa i naszym gościem już teraz Ryszard Bartosik, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Patrzymy na to, co się wydarzyło w Brukseli. Jeszcze kilka dni temu słyszeliśmy i z ust Donalda Tuska, i z ust Stefana Krajewskiego, że będzie skarga do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, że Parlament Europejski taką skargę złoży, a dziś już czytamy i słyszymy, i to jest oficjalne stanowisko Europejskiej Partii Ludowej, że takiej skargi jednak nie będzie. I Koalicja Obywatelska oraz PSL, które wchodzą w tę koalicję EPL-u, również podpisały się pod tym, że jednak skarżyć nie będą. O czym to świadczy?
No to świadczy o tym, że koalicja 13 grudnia, w tym Platforma Obywatelska i PSL, od początku były za podpisaniem tej umowy, natomiast te działania, które były, stanowisko rządu, były tylko pozorami i grą po to, aby nasi rolnicy nie strajkowali, aby w jakiś sposób doszło do podpisania tej umowy. Jeśli ta umowa jest już podpisana, wycofują się ze wszystkich swoich zapowiedzi. Nie dziwi mnie to, bo Donald Tusk jest w stanie obiecać wszystko. Zresztą bardzo dobrym uczniem Donalda Tuska stał się minister Stefan Krajewski, likwidator polskiej wsi, który też jest w stanie obiecać wszystko, a nic dla polskiego rolnictwa nie robić. Zabrakło tutaj działań <clears throat> polskiego rządu, zabrakło ofensywy dyplomatycznej premiera, który nic w tym zakresie nie robił. On powinien odwiedzać każdą stolicę Europy i przekonywać, gdyby był za tym, aby tej umowy nie podpisać. Tego nie zrobiono. Prezydencja Polski polegała tylko na tym, że zrobiono ceremonię otwarcia w Teatrze Wielkim i na tym skończyła się prezydencja Polski.
Jeszcze były pączki w tłusty czwartek.
I po pół roku
Oj, przepraszam, nie zauważyłem, ważne wydarzenie.
była ceremonia zamknięcia, można by to tak określić.
No właśnie. Tak.
Panie pośle, a czy nie jest tak, że przy odrobinie dobrej woli legalność tego rodzaju umowy, bo jest to umowa międzynarodowa, można w prosty sposób podważyć, mimo że tam po drodze część merytoryczna od części politycznej została oddzielona, ale przecież zgodnie z polską konstytucją wszelkie umowy międzynarodowe muszą być przegłosowywane w parlamencie, a już na pewno kontrasygnowane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Czy pan tutaj nie dostrzega jakiejś szansy na dającą się przewidzieć przyszłość w sprawie tej umowy?
Panie dyrektorze, prawo zostało złamane już wcześniej, bo tę umowę, jak <clears throat> wszyscy wiemy, podzielono na dwie części, na część handlową i polityczną. W związku z tym użyto takiego fortelu, że nie potrzeba było jednomyślności, ale większości zwykłej dla podpisania tej umowy i tutaj już złamano przepisy europejskie, nie mówiąc już o tym, że właśnie my jako kraj nie mamy w tej sprawie nic do powiedzenia tutaj na naszym krajowym podwórku. Także argumentów jest bardzo dużo, ale jak widzimy, nie chcą złożyć tego protestu do Trybunału Sprawiedliwości nasi rządzący i to są tylko zapowiedzi, a nic z tego po prostu nie będzie. Oni od początku do końca byli za podpisaniem tej umowy. Najpierw przeszkadzała im trochę kampania prezydencka, ale jak tylko się skończyła, prace przyspieszyły i umowa jest podpisana i będzie wchodziła w życie.
Panie pośle, tylko tutaj można było bardzo wiele w tych negocjacjach na ostatniej prostej wywalczyć, chociażby kwestię produktów, które są wyłączone z tych klauzul ochronnych. Jeżeli mówimy o tym, że Niemcy ponad chyba 50, jeśli dobrze pamiętam, Francuzi bardzo wiele, a my mamy dwa produkty tak naprawdę spirytusowe, to też jest chyba dowód na kapitulację rządu.
Spirytusowe tak zwane.
Oczywiście, że tak. Mamy tyle produktów, tyle dobrych produktów polskich, że można było to wywalczyć. Można było też walczyć, jeśli chodzi o kontyngenty, o dodatkowe środki dla rolnictwa polskiego, tak jak zrobili to Włosi. My nie mamy z tej umowy nic, poza tym, że pan minister nam pokazuje, pan minister rolnictwa, jak potrafi morsować, pan premier rysuje jakieś pieski i dobrze się bawi. No to nie jest poważna polityka, proszę państwa, a ja chcę podkreślić, że ta umowa nie jest tylko przeciwko polskiemu rolnictwu, ale także przeciwko polskim konsumentom. Ta żywność będzie gorszej jakości i oczywiście będzie miała ogromny, niekorzystny wpływ na polskie rolnictwo i już dotychczas niskie dochody rolników.
Ryszard Bartosik, Prawo i Sprawiedliwość, był gościem raportu Wiadomości Telewizji wpolsce24. Panie pośle, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.